Wpatrywaliśmy się wczoraj, umiłowani, w nasze tęsknoty, w te nasze ludzkie tęsknoty i za Panem Bogiem, i te tęsknoty, które niekoniecznie są skierowane do naszego Ojca, który jest w niebie, te nasze ludzkie, drobne tęsknoty za ludźmi, za przedmiotami. Może udało nam się wieczorem nazwać je po imieniu. Dowiedzieliśmy się też, że w tych wszystkich tęsknotach za Panem Bogiem mamy dwie przeszkody. Pierwsza przeszkoda to jest niewiara, a druga przeszkoda to jest małoduszność. I dzisiaj Bóg, który nam się przedstawia jako ten, który tęskni za nami, On chce do nas przyjść. Oto nasz Pan Bóg przyjdzie z wielką mocą, ale zanim zacznie działać, zanim zacznie uzdrawiać, zanim zacznie przywracać równowagę po grzechu człowieka, najpierw chce do nas mówić. Chce, żeby ludzie najpierw usłyszeli Jego głos. I dowiedzieliśmy się, że On chce, żeby przemawiać do serca, wołać do serca. On nie chce wołać do uszu, ale do serca. A serce może nam się kojarzyć, nie wiem, z wrażliwością, z emocjami, z uczuciami, ale w myśleniu starożytnym i biblijnym serce to jest centrum wszystkiego w człowieku. Nie tylko myśli i pragnień, ale to jest ośrodek decyzyjny. To jest miejsce wolnej woli. To jest miejsce, w którym wszystko się zbiera, uczucia, emocje. To jest to, czego często nie widać, to często potrafimy zakryć przed drugim człowiekiem, co mamy w rzeczywistości w sercu. I teraz, żeby zobaczyć, co jest w tym sercu, żeby mówić do serca, to Pan Bóg posługuje się właśnie pustynią, tym, co nie jest chciane przez człowieka, takim osamotnieniem. Dlaczego pustynią? Bo pustynia z natury ma to do siebie, że jak człowiek zostanie wypędzony na tą pustynię, pozostaje sam. Nie ma dostępu do świata, do ludzi, nie ma dostępu do tego, żeby do kogoś się odezwać. Nie może odbierać telefonów, nie może się normalnie, ma warunki, nie może normalnie funkcjonować, ma warunki troszeczkę inne niż w domu.
I właśnie w tej pustyni, w tej ciszy, w tej samotności zaczynają się odzywać ludzkie przywiązania, te tęsknoty. Może być za Bogiem, może być za człowiekiem, może być za przedmiotami. Mogą się ujawnić i mocno krzyczeć uzależnienia. Może tak być, jak człowieka się odetnie od czegoś, to on wtedy robi się agresywny, że już tego nie ma. Jest taka księga w Piśmie Świętym, gdzie Bóg porównuje naród wybrany do kobiety, którą chce wygnać na pustynię. I tam chce mówić do jej serca. Ale po co mówić w ogóle do serca? Jaki jest tego cel? No po to, żeby człowiekiem wstrząsnąć. Bo to, żeby na coś zwrócić uwagę, żeby na coś istotnego, żeby człowiek zaczął w końcu myśleć o swoim życiu. Bo pewnych rzeczy o sobie nie widzimy, nie słyszymy, jak jeszcze żyjemy w tym rytmie codzienności, zapracowania, obowiązków, zmartwień. My tego nie widzimy, nie dostrzegamy. My często przeżywamy to tak, można nazwać, naskórkowo. Ale kiedy człowiek wejdzie w głąb siebie, wejdzie w ciszę, w milczenie, to tak jak ze studnią. Może tutaj starsi pamiętają te studnie, gdzie czerpało się wodę jeszcze przed domem i zanosiło się ją do domu. Jak się pochyliło nad studnią, a była wzburzona woda przez wrzucone wiaderko czy kamienie, wtedy było widać właśnie ten szum wody. Ale kiedy poczekało się minutę, 5 albo 10, zobaczyło się odbicie lustrzane twarzy. Można było zobaczyć swoją twarz. I tak samo jest właśnie w milczeniu, w tej samotności. Ja mogę zobaczyć swoje odbicie, to, co rzeczywiście jest moją tęsknotą, to, czego naprawdę pragnę. I Bóg czasami posługuje się tą pustynią. Pustynia jest tego obrazem. Skoro mówi do serca człowieka Bóg, no to mówi to pierwsze: pocieszcie, pocieszcie mój lud. Ten lud znękany, lud, który został osamotniony, lud, który był pozbawiony tego, co do niego należy. To pierwsza rzecz, no to Bóg chce pocieszyć. To tak jak matka albo ojciec, jak dziecko przychodzi zapłakane, no to pozwala się do co zrobić? Przytulić i nic więcej. Pozwala, żeby otarło sobie łzy i nic więcej. Daje tylko obecność, sama obecność drugiego człowieka. Sama obecność Pana Boga jest możliwością pocieszenia. Że naprawdę nie jestem sam, że jest ktoś, kto mnie myśli, że jest ktoś, kto mnie pamięta, że do tego domu, do którego wracam, ktoś jest i na mnie czeka. Sama obecność, nie? Że nawet jak się mam do kogo wypłakać, nie?
Ja niczego więcej nie potrzebuję, chociaż choruję i wiem, że ten człowiek nie uzdrowi mnie, tak? Ale nie wiem, wypłaczę się, wyżalę i po prostu na duszy zrobi mi się lżej. Ja potrzebuję pocieszenia. I jak Bóg przychodzi z wielką mocą, to chce właśnie pierwsze co rzecz zrobić, pocieszyć. Właśnie przez swoją obecność, tak jak było przed mszą świętą, przy wystawionym Najświętszym Sakramencie. Każdy, kto chce, może tutaj przyjść. Drzwi są zawsze otwarte. Ale mogę stanąć przed tym, który jest dla mnie. Który jest dla mnie. I On wtedy mówi do serca. Zauważcie, że wtedy jest milczenie. Nikt nic nie mówi. Jest wielka cisza. Ale właśnie w tej ciszy jest właśnie dialog między sercem a sercem. Z mojego serca wyrywają się słowa i trafiają do serca Bożego. Serce Boże zawsze jest otwarte. Ono nigdy się nie zamknęło. Jak zostało przebite, to jest otwarte. I druga rzecz, jaką Bóg mówi, oprócz tego pocieszenia, przygotujcie drogę Panu. Ale po co? Przecież Pan Bóg wie, jak do mnie dojść. No ale właśnie, żeby Bóg do mnie mógł dojść, podejść do mnie, tak, no to ja muszę dać Mu dostęp do siebie. Bo ja jako człowiek, my jesteśmy niesamowitym stworzeniem. My ludzie możemy, <clears throat> mamy tą możliwość wchodzenia w relację z Panem Bogiem, przebywanie z Panem Bogiem. Inne stworzenia tego nie mają. Rośliny nie mogą się modlić, zwierzęta się też nie mogą modlić. Oni nie mogą przyjmować Komunii Świętej, nie mogą słuchać Słowa Bożego tak jak my, bo nie mają zdolności kochania, a my ją posiadamy dzięki Panu Bogu. I co? I właśnie ja mogę powiedzieć Panu Bogu stop, nie chcę Ciebie, nie chcę Ciebie słuchać, nie chcę na Ciebie patrzeć, nie przychodź do mnie. A mogę powiedzieć, zapraszam Cię, tęsknię za Tobą. I człowiek czasami trzyma Pana Boga na dystans. Czy robi to świadomie? Może robi czasami to nieświadomie. W jaki sposób? Że nie wpuszcza Go do serca, do duszy, do życia, do codzienności. Czasami spotykałem się z takim krótkim stwierdzeniem ludzi starszych, jak się próbowało przybliżyć Pana Boga. A co ja będę mu mówiła? Co ja będę mu mówiła o sobie? A po co to? I tak to nic nie da. Nic się nie zmieni, proszę księdza. Albo takie zdanie. A będę zawracał Panu Bogu głowę, On na pewno ma ważniejsze sprawy. Nie. Nie jestem godny tego, żeby w ogóle cokolwiek mówić do Pana Boga.
I czasami bywa tak, że człowiek dystansuje się do Pana Boga, trzyma Boga na dystans właśnie swoim lękiem. Ten lęk może być spowodowany tym, że boję się bliskości Pana Boga, bo nie wiem, jak zareaguje na moje życie, na moje grzechy, na to, co ukrywam przed ludźmi. Jego obecność może coś właśnie uruchomić we mnie, że będę coś musiał w końcu zrobić ze swoim życiem. Ja pamiętam, jak chodziłem po DPS-ie, roznosząc Komunię Świętą, po kilku miesiącach pojawił się pewien mężczyzna, 80-paroletni, starszy człowiek leżący, już słabo mówił. No i właśnie, okazuje się, że to był człowiek, który jako młodzieniec, no to jak to człowiek młody, to szaleje, ale uwikłał się w różne niuanse, romanse. Pojawił się syn z nieprawego łoża, potem kolejny związek i kolejny związek, ale Pan Bóg był trzymany na dystans przez system polityczny, bo akurat nie w tamtym czasie tak było, i przez to, że miał wysokie stanowisko i nie mógł sobie na wiele pozwalać. Były pieniądze, był dostęp do wszystkiego, więc Pan Bóg był na dystans trzymany. Ale ten syn, właśnie ten pierwszy, który się urodził, który tęsknił za Panem Bogiem, tęsknił za tym ojcem, cały czas modlił się o to, żeby ten ojciec w końcu dopuścił Boga do swojego serca, żeby skrócił ten dystans. I on tą modlitwą właśnie wymodlił, że właśnie w tym ostatnim etapie życia wyprosił łaskę spowiedzi, że ten człowiek pojednał się i z synem, że przyjął tego syna jako swego syna, że przyjął Pana Boga. On wiedział, że już nie nadrobi swojej przeszłości. No, miał 80 parę lat. Ale wiedział, że no właśnie jest to możliwe. Nie? Dostęp do serca, dostęp do człowieka. A więc Bóg chce ten dystans do ludzi skrócić, ale On może zrobić wszystko, ale też potrzeba działania człowieka, że człowiek musi otworzyć to swoje serce, odkręcić zamek i uchylić drzwi przed Bogiem. Pan Bóg szanuje naszą wolność. Pan Bóg nie chodzi w butami na siłę, nie wyważa na siłę drzwi.
Skoro Bóg chce przyjść, tak, i chce, żeby ten dystans mu skrócić, tak, no to dlaczego? Bo chce być z nami. Chce być z nami, chce nam towarzyszyć. Nie? Mówimy to w Anioł Pański, że Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Jak zamieszkało, to nie znaczy, że tylko na chwilę. Jak zamieszkało, to na zawsze. Będę z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Chociaż trochę czasu. Bóg chce, żeby się spotkać chociaż na chwilę. I my jako ludzie, no to co robimy? No mamy dużo czasu, tak? Technologia poszła tak do przodu, że te sprzęty różne elektroniczne, RTV, AGD próbują za nas wiele zrobić, ale cały czas mówimy, że mamy mało czasu. Człowiek dużo czasu poświęca na pracę, na higienę osobistą, na sprzątanie, na zakupy, na pogaduszki telefoniczne, na plotki, na młodzież, na gry, czy na coś innego, czy na internet, majsterkowanie. Tego jest dużo. Ale tak trudno znaleźć taki czas, gdzie pozostaję ja sam na sam z Bogiem. Umawiam się z Nim. Mam takie miejsce w domu, w tym swoim zaciszu, gdzie mogę zostawić wszystkie sprawy, wszystkie bolączki serca, wszystkie zmartwienia, zostawić to na boku. Ja do tego wrócę. Ale teraz umawiam się z Tobą, Boże, żeby nie skąpić tego czasu dla Pana Boga. Pamiętamy to, ten wyrzut sumienia, jaki Jezus wzbudził w swoich apostołach w Ogrójcu. Tak jednej godziny nie mogliście wytrwać ze mną. Jednej godziny. W tym momencie najbardziej was potrzebowałem. Nie? Przez to bycie i przez modlitwę. On tak bardzo ich wtedy o to prosił. Jak mogę znaleźć takie miejsce i czas, żeby ugościć Pana Boga? My to znamy już w ogóle z życia, tak? Z praktyki. Modlitwa, Eucharystia, spowiedź, Słowo Boże. To są takie cztery, można, elementy, gdzie tu mogę dopuścić Boga bardziej do siebie, bardziej do mojego, wtedy, kiedy się spowiadam. Dopuszczam wtedy Boga do czego? Do swojego wstydu, do swojego smutku, żalu za grzechy, do nędzy tego grzechu. Dopuszczam, żeby On mnie dotknął, nie? Żeby zdjął kajdany z tej niewoli grzechu i podniósł mnie. Nie? Ja sobie pozwalam, żeby ktoś o mnie pielęgnował, tak? Bo pobrudziłem się w życiu grzechem, czy lekkim, czy ciężkim, ale no właśnie. Ja sobie pozwalam na to, i to jest taka mądrość Kościoła, że to wszystko się robi jak? Intymnie, w konfesjonale. Tylko wie to Bóg i ty.
To jest wielka tajemnica, ale to jest niesamowite, że Bóg wtedy właśnie w tej wrażliwości chce powiedzieć człowiekowi nawet prawdę. Czasami może trzeba wstrząsnąć człowiekiem, nie? I Pan Bóg to powie. Ale to jest jeden z elementów. Drugi taki z elementów, to właśnie wtedy, kiedy się modlę, dopuszczam Go do swojego życia. Bo modlitwa to nie jest, tak jak my czasami myślimy, że to jest tylko kwestia przeproszenia, poproszenia, dziękczynienia czy uwielbienia. Celem modlitwy jest zjednoczyć się z Panem Bogiem całym sercem, całą swoją siłą, całym swoim umysłem, zjednoczyć się z Nim, tak jak potrafię, nie? Czyli jestem sobą przed Bogiem, nie udaję, nie pozoruję. Jak chcę się wypłakać przed Bogiem, to płaczę i mówię Mu, smutno mi dzisiaj. Nie? Jak chcę Panu Bogu się pochwalić, to Mu się pochwalę. Chociaż On to wszystko wie, tak? Bo On to widzi, ale chodzi o to, że no właśnie o tą relację, więź. Pamiętacie, jak przychodziliśmy do swoich rodziców czy dziadków i mówiliśmy, co przeżyliśmy takiego wielkiego. Opowiadaliśmy z radością. Właśnie o coś takiego chodzi na tej modlitwie, nie? Dopuszczam Boga do swojego życia, że nawet powierzam ten dzień. Wstajesz rano, robisz znak krzyża i mówisz: Panie Boże, ja nie wiem, co mnie dzisiaj spotka. Czy dzisiaj będę bardziej zmęczona, czy dzisiaj będę mieć jakiś, czy ktoś będzie potrzebować jakiegoś wsparcia. Może przyjdzie na mnie jakiś kłopot, o którym sobie nie zdaję sprawy. Ale ja już Tobie powierzam to. Bądź ze mną. Bądź ze mną. Nie zostawiaj mnie samego. Nie odwracaj ode mnie swojej twarzy, bo sobie nie poradzę. No i Eucharystia. Nie? Eucharystia, gdzie Bóg mówi do moich uszu i mówi do serca, ale też to jest niesamowite, że tak przychodzi blisko, że wchodzi we mnie. Jak przyjmujesz Komunię Świętą, bliżej się już nie da być chyba. W relacji, w więzi. Wchodzi we mnie. Nie? Dotyka mnie swoją świętością, swoją czułością, swoją mocą. I mówi: jestem. Umówiłem się z Tobą na godzinę 17:30 w tym kościele i przychodzę do Ciebie. Czekałem na Ciebie i czekam. To jest istotne, bo wtedy jak pozwalamy sobie na to bliskość Pana Boga, nie? Bo to czytanie Słowa Bożego to możemy robić też i sami w domu, ale kiedy pozwalamy sobie na tą bliskość Pana Boga, to Pan Bóg uruchamia w nas ten mechanizm miłości, która się wylewa.
Jak byłem z księdzem Marcinem na parafii tutaj w Jarosławiu, chodziłem do chorych. W jednym z bloków zostałem poproszony do chorej kobiety. Kobieta chora na Alzheimera. Tam były jeszcze chyba 3 koty albo 4 koty. No i do tej starszej kobiety przychodziła 2 razy dziennie, jak nie częściej, sąsiadka z drugiego bloku, mama nauczyciela, który razem ze mną uczył w szkole. I ona codziennie przychodziła do tej kobiety. Ta kobieta była sama, no, osamotniona z chorobą, nie radząca sobie, więc przychodziła do niej rano i wieczorem, patrzyła, czy wszystko jest w porządku. Obmywała jej ciało, sprzątała jej, obmywała jej rany, które miała na nogach. I to trwało chyba rok albo 2. Ta kobieta, już nie pamiętam jej imiona, pozwoliła na to, żeby udrożnić drogę dla tej schorowanej przez człowieka i przez Pana Boga, bo mogła wyspowiadać się tak, jak potrafiła, mogła też przyjmować komunię świętą. Nie została osamotniona przed godziną swojej śmierci. Czyli tak jak pamiętamy wczoraj z tej Ewangelii, nie, stała się jak ta, która nosi na noszach do Jezusa kogoś. Ona nic za to nie chciała. Rodzina myślała, że ona będzie chciała pewnie spadek i tak dalej. On mówi, nie, ja tego nie chcę. Ja przychodziłam, bo widziałam człowieka w potrzebie. Bóg uruchamia w człowieku taki mechanizm, że nie zostanę sam z tą miłością dla siebie, tylko chcę nią się podzielić. I mnie uzdolni, daje mi cierpliwość, daje mi chęci. Bo takie bycie przy drugim człowieku schorowanym, no nie jest to proste, jest to wymagające. Jest to wymagające. Kiedy Chrystus dzisiaj przedstawia się jako ten, który jest pasterzem i szuka zagubionych ludzi, to może być to zagubienie właśnie przez osamotnienie. Może być to właśnie zagubienie przez to, że człowiek prowadził takie życie, a nie inne. I teraz trzeba mu odwrócić myślenie i przywołać do Boga. Może to będzie trzeba pomóc właśnie w ciężkiej chorobie, bo się zagubił w tym, nie radzi sobie. A może być to zagubienie właśnie w grzechu. I to na to dzisiaj Jezus kładzie nacisk, nie? Że największym nieszczęściem człowieka nie jest ani śmierć, ani choroba, ani jakieś wydarzenie, które jest bolesne, bo to są bolesne rzeczy, nie ludzie to przeżywają, ale właśnie grzech, żeby człowiek nie umarł właśnie w tym stanie grzechu.
Dlatego Bóg będzie robił wszystko, żeby chociaż ta jedna zagubiona będzie jej szukał. Będzie się posługiwał księdzem, będzie się posługiwał sąsiadem, sąsiadką, tobą się posłuży. Twoją modlitwą się posłuży, żeby otworzyć przed kimś serce, żeby odzyskać kogoś. Dlatego proszę was, wszystkich chorych, cierpiących tutaj, słuchających przez radio, czy przez tą relację wideo internetową. Nie. Jeżeli macie taką możliwość, to tą swoją niemoc, swoją samotność, cokolwiek ofiarujcie w intencji, nie wiem, nawrócenia grzeszników, kogoś, kto może zapomniał Panu Bogu. Wasza modlitwa połączona właśnie z tym, można to nazwać darem cierpienia, bo to jest wielki dar, może wysłużyć wielką łaskę. O to was proszę. To jest oczywiście w wolności, ale niech ta miłość się wylewa właśnie przez waszą wiarę. I może nie spotkacie tych ludzi, których uratujecie. Przez wysłużoną łaskę, okupioną waszym cierpieniem, waszą modlitwą, ale Pan Bóg to sobie zapamięta i nie zapomni o was. A jeśli ktoś dzisiaj chciałby sięgnąć do Słowa Bożego, tak już na dobranoc, przed spoczynkiem nocnym, to sięgnijcie do psalmu o numerze 139. Te słowa potraktujcie jako swoje własne do Pana Boga. Jeśli coś dobrego zdarzyło się w twoim życiu, to pomódl się, coś się zmieniło na lepsze, to niech to będzie psalm 126. Jeśli jest jakaś tęsknota, to psalm 62. Jeśli przeżywasz udrękę jakąś, to sobie nie radzisz, to pomódl się z psalmem 102. Zawsze jest jakaś możliwość dobijania się do Pana Boga. A ten, który do nas przychodzi, niech nam udzieli dzisiaj swojej łaski hojnie, według naszej wiary. Amen.